Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Cnota godzi się z życiem towarzyskim. Maryja i syn jej brali udział w uczcie weselnej w Kanie Galilejskiej. Uczynili to z miłości bliźniego. Bez wątpienia Maryja wolałaby pozostać w swym domku w Nazarecie i tam w spokoju zażywać słodyczy płynących z modlitwy wewnętrznej, ale przez swoją odmowę nie chciała zasmucić nowożeńców, którzy ją zaprosili. Zatem cnota da się pogodzić z życiem towarzyskim, a nawet każe je zachowywać, uświęcając jedynie obcowanie z ludźmi. W tym powinieneś również naśladować Maryję. Dlatego przedstaw sobie, jak ona się zachowuje w tych okolicznościach. Zwróć uwagę na oględność w jej słowach, na jej skromność w spojrzeniach. Jej mądre zachowanie daje ci naukę przyzwoitości i umiarkowania, jakie trzeba zachować nawet wśród uczciwej i niewinnej rozrywki. Inne są prawa towarzyskie, inne zaś prawa światowe. Tych ostatnich cnota nie uznaje, zwalcza je. Tamte natomiast w miarę możności zachowuje, ponieważ nie sprzeciwiają się prawom Bożym. Kto by w imię pobożności unikał wszelkich rozrywek, skrzywdziłby ją w pewnym sensie, potwierdzając niejako fałszywe mniemanie, że cnota czyni człowieka odludkiem, a to niesłuszne. Prawdziwie pobożny wcale nie stroni od ludzi, nie staje się dzikim. Nie przestając być pobożnym, można się dostosować do prawideł grzeczności, do wymogów towarzyskich. Prawdziwa pobożność podaje tylko cele i pobudki, jakich należy przestrzegać w życiu towarzyskim. W ten sposób potrafi uszlachetnić uczynki same w sobie najobojętniejsze. Oto niektóre wskazówki pobożności. Nie przywiązuj się nigdy do żadnej rozrywki, ale udzielaj się jej na chwilę, choćby była bardzo niewinna.
Niekiedy z grzeczności wypadnie ci skorzystać z rozrywki. W ciągu zabaw jednak staraj się od czasu do czasu wspomnieć na obecność Bożą. Przez to unikniesz zbyt wielkiego rozproszenia. Zachowuj się skromnie i oględnie, tak jak gdyby z tobą byli obecni Jezus i Maryja. Za przykładem anioła, przewodnika Tobiasza, tak się zachowuj jak inni. Oczywiście, skoro inni nie wychodzą poza ramy przyzwoitości, ale równocześnie jak ów anioł używaj pokarmu niewidzialnego, który wleje słodycz w twą duszę. Zwracaj swe myśli do nieba, myśl o niewymownych radościach świętych. One są dla nich nagrodą za obojętność i pogardę przyjemności ziemskich. Wznoś do Boga ducha i serce swoje. Oświadczaj Mu, że nawet wśród zabaw światowych nigdy nie zapomnisz o pociechach czystych, jakich się doznaje w Jego służbie. Powiedz Mu, że z pomocą Jego łaski chętnie poświęcisz wszystkie przyjemności tego życia za jeden stopień miłości Bożej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.